Kto ostatni wysiądzie z nagrzanego samochodu, wygrywa pięćset złotych.
Wow.
O kurcze!
Zapraszam do środka. Teraz tak, zrobimy pierwszy pomiar, proszę Państwa. Aktualnie trzydzieści trzy stopnie w środku, co i tak jest całkiem dużo.
Na co ja się zgodziłam?
A czujesz, że już jest ciepło?
Mam.
Ja czuję.
Już jest ciepło.
Troszkę jest, no.
Jest najgorsze, że tu nie ma dopływu tlenu żadnego.
Nie ma.
Więc jakby będziemy się grzać, coraz bardziej mózgi nam będą parować.
Przed startem losowaliśmy, kto gdzie będzie siedział. Było to ważne, dlatego że słońce świeciło na przód samochodu, a z tyłu są przyciemniane szyby, więc nie było tam aż tak źle jak z przodu. Ja dzisiaj, tak samo jak rok temu, bronię moich pieniędzy. Rok temu się nie udało, w tym roku musi się udać.
Czuć różnica.
A, ej, ale mi już jest duszno.
Ja już czuję, że trochę się pocę, nie?
Ja też.
A ja specjalnie wzięłam szarą koszulkę, żeby było widać stopień mojego spocenia, jeżeli się spocę.
Ja specjalnie nie wziąłem białej, nie? Bo bym normalnie tu był cały mokry. Dlatego wziąłem...
A ty wziąłeś najgorzej, wziąłeś cza- a ty masz też czarną.
No właśnie, potem pomyślałem, że to jest zły pomysł, ale przynajmniej nie jestem sam, bo Dominik też nie pomyślał.
Ja specjalnie białą założyłam.
To musisz się niestety rozebrać.
Bez kitu.
Dwie...
Ej, ale to jest łatwiejsze, że on się może rozebrać.
No właśnie.
Kto ci broni?
Ty też się możesz.
<laughs>
Nie, ja nie będę tego robić. Cztery grzejniki i ja już czuję się mokra. Już kleję się. Ja myślę, że jestem tu najsłabszym ogniwem, ale będę się starać.
Ja myślę, że Dominik wygląda, jakby był najsłabszym ogniwem.
No, siedzę w najgorszym miejscu, patrzcie, na mnie świeci. Głowa do tyłu i ciało wytrzyma. Jesteśmy w trakcie nagrywania odcinka na ekipę, który niedługo zobaczycie. I chciałem jeszcze iść szybko siku, ale
Nie mógł się wysikać. Nie mógł się wysikać niestety.
<laughs>
mam teraz game changer mały dla siebie.
Gdzieś się wachlował, no.
No masz.
Nie, dobra, to nic nie daje, bo powietrze jest ciepłe.
Tym.
Patrz to, ze mnie już się, wiesz, woda.
No.
My nie kapiemy, ale jesteśmy wilgni.
Ale...
Co jesteście?
Wilgni.
Wirgni.
No.
Ciekawe.
Osiem.
To ktoś piernął teraz?
To mój brzuch.
Aha. Chce ci tak siku?
Bo kupę.
Oj, oj.
Wzrasta nam temperatura, aktualnie trzydzieści pięć równe stopni.
Nie wiem. Te...
Ile minęło dopiero? siedem minut. Let's go.
Ja sobie robię, słuchajcie, od razu parałam, teraz pomyślałem.
O, możesz sobie zrobić w sumie coś takiego, no.
Bez kitu.
Wyglądasz, jakbyś tu siedział już z godzinę, tak szczerze.
Dynka.
Kapitola.
Ja jestem cały spocony.
No jest.
Totalnie, cały spocony jestem.
Jest.
Jest git, no ogólnie jest git.
Ja czuję, że jak biorę wdech, to biorę taki gorący.
To jest takie gorące, nie? No, ale mam spocony tyłek cały.
Hej.
Ej, jakbyś zgięła sobie nogę, to ja mam całe zgięcie już mokre.
No.
Ja to wam ściągnął koszulkę już normalnie, nie? Przecież potem sobie ułatwić.
Tak naprawdę w tym odcinku chodziło o to, żeby was wszystkich porozbierać.
No.
To mój brzuch.
To twój brzuch? Tak ci się kupę chce?
Chce mi się. Ja wam chyba dam utrudnienie.
<laughs> Jak się zrąbał,
O Jezu.
No to dobre utrudnienie.
fuj! A nie zestrałeś się?
Przepraszam. Nie, raczej.
Wiecie, ile wskoczyło w górę? trzydzieści sześć przecinek trzy już jest.
Ej, patrzcie widzowie, ja już jestem mokra.
I to już woda popłynie po nogach.
Drodzy widzowie, wiem, jak bardzo kochacie nasze challenge, ale tym razem apelujemy do Was o to, abyście nie powtarzali go sami w domu. Jak widzicie, nad naszym zdrowiem czuwali ratownicy, którzy kontrolowali nasz stan tak, aby wszystko było bezpieczne, a my mogliśmy pokazać Wam, jakie skutki powoduje zamknięcie człowieka lub zwierzęcia w samochodzie w trakcie upałów. Wystarczy kilkanaście, a nawet kilka minut, aby organizm dziecka zamkniętego w samochodzie podczas upału przestał normalnie funkcjonować. Każdy, kto w gorący dzień zobaczy dziecko lub zwierzę zamknięte w samochodzie, natychmiast powinien zareagować, powiadamiając policję. Przypominam Wam również, że możecie wybić w takim pojeździe szybę i nie będziecie mieli z tego powodu żadnych konsekwencji. Uważajcie na siebie, szczególnie w taką pogodę, i możemy wrócić do odcinka.
Ej, w pępku mi się zebrało.
Co ty gadasz?
No, no ma.
O, ale jesteś mokrutki.
Ty no.
Ale to z tego słońca jest.
I do mnie to wyglądasz, jakbyś niezbyt długo wytrzymał dzisiaj.
Ja wyglądam, jakbym chciał już stąd wyjść.
Minęło właśnie piętnaście minut, a to znaczy, że przyszedł czas losowania. W trakcie tego odcinka Kinga będzie przychodzić do nas z kołem fortuny, na którym będziemy mogli trafić ułatwienie lub utrudnienie, które jak się potem okazało może sporo namieszać.
Ale żeby w ogóle zalosować, muszą odpowiedzieć dobrze na pytanie. Dzień dobry. Kasia, pytanie.
No dawaj.
Kto z ekipy ma najwięcej obserwujących na TikToku?
O kurde.
Na TikToku.
O kurde.
Dobra, ja powiem, że Weronika.
Weronika ma trzy i trzy miliona. Dobra, kręcimy. Uwaga, ułatwienie albo utrudnienie dla Kasi.
Ułatwienie, ułatwienie.
Aczkolwiek mam nadzieję, że będzie to ułatwienie.
Ja chcę loda ekipy.
O, wachlarz na dziesięć minut.
Dobra, może być.
O.
G, dobra.
Domin, pytanie dla ciebie.
Jeny!
Przewiew.
Nie, dyntka! Słońce!
Okej, no.
Przy jakiej temperaturze można powiedzieć, że ktoś ma gorączkę? I uwaga, nie stan podgorączkowy, tylko gorączkę.
Od trzydziestu dziewięciu i pół.
Oj, no niestety nie. Gorączka już jest od trzydziestu ośmiu. Ponad trzydzieści osiem tak.
Serio?
Jest gorączka, poniżej jest stan podgorączkowy.
Ja dopiero przy czterdziestu stąd wyjdę.
To już szpital.
Dzień dobry, Pola. Pytanie dla ciebie. O czym był ostatni odcinek Gen Z?
O kurde. E, najlepiej i najgorzej spędzony dzień?
Dobrze!
Tak!
Nice!
O Boże, oby nie jakiś ciepły okład, bo się popłaczę.
Zobaczmy, co ma Pola w takim razie. O, Rush.
Nice, nice!
O, picie,
Super.
Ale masz zazdro.
kurde, to jest sztos. A ty mi powiedz, ile osób aktualnie jest w Gen Z?
O kurde. Sześć.
O, dobrze.
Czemu ja nie miałem takiego pytania?
Tak. <laughs> Dobra, ja chcę jakieś ułatwienie.
Faktycznie po tym, jak Patryk i Kostek odszedł, mamy sześć osób teraz w Gen Z. Ej, wszyscy macie fajny, zimny okład na dziesięć minut.
No. Klasunia.
Kochani, idę wam y, dać wasze ułatwienia. Zrobię to jak najszybciej mogę.
O, trzydzieści osiem stopni robiliśmy.
Ej, ja nie mogę tego przerwać.
Serio?
Rozbieram się, pierdzielę, to nie da rady.
Proszę bardzo, wasze nagrody, wiatrak dla ciebie. Proszę bardzo, zimny okład. I dla Poli przekaż Rasza.
O, tak!
O Jezu, ale dziwnie.
Masz.
Jezus, picie!
Jakby cię ktoś ciepłym powietrzem normalnie walił.
O lol, ale...
Z tyłu mają lepiej i to nie tylko już teraz siedząc, ale też z ułatwieniami niestety.
O wow, teraz to mogę siedzieć.
Picie to jest taki game changer.
Ojej.
Proszę.
Dziękuję, nie wylosowałem to nie. Dziękuję bardzo.
Ja chcę, żebyś ze mną radę.
Dominik, mogę ci dać łyczka.
A mi dasz też?
Nie.
Dam ci.
O, ja bym chciała bardzo takiego raz.
Nie przyjmuję podarków.
Tutaj wiecie, mimo tego, że jest rywalizacja, to jednak dbamy o siebie nawzajem i jednak łyczka mogę dać.
Powróciło do mnie.
Ale ciężko!
Ale dobrze, ojeju.
trzydzieści osiem i pół w samochodzie. Zobaczmy, jak będzie, jak będzie czterdzieści.
Jestem wyrąbany fest.
Ty masz, chłopie, okład.
O chłopie.
I cień cały.
Jadą tu.
Eka, daj trochę okładu, nie bądź taki. Daj na chwilę.
Nie.
A dam wam, podotykajcie se.
Daj na chwilę, o.
Ja nie przyjmuję podarków.
O, fajnie. To ty
Z honorem.
Może jakiegoś
umrzesz pierwszy.
Nie umrę pierwszy.
Ej, kurde, solidnie mam już jakby mokrą całą nogę.
Ja mam koszulkę już mokrą, już się plamy robią. Patrz, jaki mamy poślizg.
Yeah. <laughs> Solidny
<laughs>
Ej, Dominik, ja na tym slip...
poślizg.
O fu, jak mi skapało z nogi obrzydliwie.
Ej, dobra, już mam paluszki em, papierowe.
Ej, ja też, no.
trzydzieści osiem przecinek dziewięć, zaraz będzie czterdziecha.
Oh shit, to już jest bardzo dużo. W ilu stopniach ścinają się białka w organizmie?
Co?
Kamera, ty jeszcze w ogóle żyjesz? Wow. Ej, ja mam taką plamę na koszulce? O kurde!
Ej, bez kitu.
Ej, no!
Patrz na podglądzie!
Ej!
W saunie jest tak, że jak się głowa nagrzeje, to jest gorzej. I żeby to zamienić. Czyli idę głową do samego dołu, a dam nogi tutaj ciekawe.
O chłopie, zemdlejesz.
Ja myślę, że będzie gorzej, bo tam może być bardziej gorąco.
O, tu jest chłodniej.
O Boże!
Ej, tu jest lepiej.
Dominik, jesteś chory.
Jestem sprytny. Au! Zimne!
Daję.
Aha, czyli teraz gadam ze stopami, rozumiem, tak?
Ej, Ej ta, dobra, tu jest dużo gorzej, tam jest lepiej. Tu jest gigantycznie lepiej. Kompletnie się czuję teraz w porządku.
A wy jak tam z tyłu?
Paluszki, twarz, no jest solidnie, moje nogi to już mogę jakby wycisnąć
Całe? No, mamy.
Tak.
z wody. Już, ej, zaczyna mnie powoli boleć głowa.
Jak pytań?
O. Mm. O Jezu, jaki ty jesteś biedny, Dominik. Pokaż pępek, no. O, Kinga idzie chyba.
Jak dostałabym bluzę w tym momencie, to myślę, żebym zemdlała.
Dobra, Kasia, pytanie dla ciebie. I oczywiście oddajesz swój wachlarzyk. Jaka jest najpopularniejsza piosenka Patryka?
Jak to się nazywa? Boże! Chyba że kinderki.
No nie wiem, no to ty jaka jest twoja odpowiedź?
Kinderki.
Dobra, Dominik mówi, że kinderki, więc daję kinderki.
Jest takie bardzo.
No, Dominik chyba jest tutaj dla ciebie sojusznikiem, bo ma rację.
Yeah, tak jest.
Dobra, Kasia, zobaczmy, co ci się wy- wylosuje. Lód ekipy! Lód ekipy!
Co ty gadasz?
Jezu, w życiu się tak nie cieszyłam na loda ekipy, jak w tym momencie. Ej, naprawdę, dobra, super.
Dzień dobry.
Dzień dobry, pytanie dla ciebie.
Aha.
Powiedz dokładny model auta, w którym siedzicie aktualnie.
E czterdzieści pięć.
Oh shit.
Źle powiedział.
No to niestety. Pola, co to jest hipotermia?
Ehm, czyli, że wyziębienie stricte.
No, mogę ci to zaliczyć, jest to obniżenie temperatury ciała poniżej trzydziestu pięciu stopni.
No to wspaniale. Jak dostanę bluzę, to będę płakać.
Zobaczmy, co dostaniesz. Okej, bluzę dostaniesz, ale do przekazania innej osobie, bo musisz wybrać osobę, która tą bluzę założy.
Och, shit.
Ale ja nie chcę nikomu tego robić.
No musisz wybrać osobę, musisz.
Dobra, to Eka.
Co?
Eka.
No bo oni są z przodu, im świeci słońce cały czas, mają gorzej.
Ale... Dominik, ty żyjesz?
Dobra, jest zajebiście, dawaj!
Ale jesteś mokry, o Boże. Mam nadzieję, że odpowiesz na to pytanie, kogo jest więcej w ekipie, dziewczyn czy chłopaków?
Według mnie dziewczyn, strzał.
No.
Nie.
Serio?
Chłopaków.
Mogłem?
Nie.
Ale debil jestem, mogłem policzyć.
Także chodźmy dać im nie tylko tym razem ułatwienia, niestety.
O czterdzieści stopni właśnie dobiliśmy.
Tu jest źle, tam jest zarąbiście, idę tam.
czterdzieści zero trzy. Ale teraz już wolniej idzie trochę do góry.
Ej, to GoPro się odkleja, kurde, będę was trzymała stopą.
No.
Ale gorące.
Jak tam? Jak?
A, parzy mnie palucha!
Czekam na bluzę normalnie, to ja jestem minus pięć kilo jak stanę na wagę, nie?
Ej, szczerze, mega współczuję.
<laughs>
No i niestety przekazuję Poli bluzę, aby przekazała właściwej osobie.
Ja chcę loda, ja chcę loda, loda, loda.
I Kasia od razu daje loda ekipy.
Jest! On już jest cały roztopiony.
E,
Ta bluza jest zimniejsza niż tu jest, nie?
jest, ona jest mega chłodna.
Mmm, Jezu. Czemu ty masz krew na łokciu?
Nie wiem.
Ale jest lipa. Ja długo nie wytrzymam.
Ja też.
Ja też już długo nie wytrzymam.
Ja mam lipę.
Jest straszna lipa w tej bluzie.
W sensie mi się ciężko oddycha już powoli. Czuję, że się cała trzęsę.
No, to jest właśnie ten stan, kiedy już się trzęsiesz, to już jest źle. Też wam tak bije serce? Bardzo?
Mhm.
A moja koszulka to nie spodziewałam się, że będzie aż tak.
sto trzynaście.
Lać mi się chce. Okrutnie.
Ale jest lipa.
Jest taka lipa.
Ale jest lipa, Boże. Ej, my się już w ogóle nie odzywamy, bo już...
Tak.
Każdy walczy tu o przetrwanie.
Ej, naprawdę, ja walczę o każdy oddech tak naprawdę.
Czemu te minuty są tak długie, nie?
Nie wiem. Ej, kapie mi ze stopy, widzowie. Serio, jakby kapie. Ja chyba nigdy nie byłam tak spocona w moim życiu. Ostatnio jak biegłam dwanaście kilometrów i było trzydzieści stopni na dworze, to nie byłam tak spocona.
czterdzieści jeden stopni właśnie wbiło.
czterdzieści dwa i ja pewnie wyjdę, bo już czuję, że jest masakra.
Co tam, Domino?
Odpoczywam w cieniu.
A jak w tej bluzie?
Tragedia to jest, ja normalnie ostatnie, ostatnie krople potu, nie?
Ej, z nosa ci kapie!
Zapomniałam, że ty w ogóle w tej bluzie siedzisz, ja pierdzielę.
Tu ode mnie odchodzą. Tragedia to jest, nie?
Ja mam całą mokrą koszulkę.
Kasia, dokończ piosenkę. Chodzę od rana, w uśmiech ubrana, taki mam mood, kolejna zmiana, ja to dżędziara.
Bądź taka sama, trzymaj dobry mood.
Chodź taka...
Choć taka sama, to mam nowy look, niestety. <laughs> Bardzo ci współczuję.
Ej, ja mam pustkę w głowie.
Mam nadzieję, że ktoś z was odpadnie, bo kurde, siedzicie już tutaj pięćdziesiąt minut, czajcie? I nikt jeszcze nie odpadł.
Ja zaraz odpadnę, ja już mam dętkę.
Ja to czekam na ściągnięcie bluzy.
Eka, powiedz mi, jaki youtuber chce pobić rekord Guinnessa w jak najszybszym odwiedzeniu wszystkich państw na świecie?
Oj, Wojtek!
Brawo! To było łatwe pytanie.
Było git, no.
Ale wiecie, muszą być też łatwe, żebyście mieli e, szansę po prostu na ułatwienia. Wachlarz na dziesięć minut.
Nie chcę.
Nie chcesz?
Nie chcę. Daję Kasi. Ze mnie schodzi.
Aj, a bluzę zabieram od ciebie już. Pola. Ile polubień ma najbardziej lajkowany post Karola i Werki? Jest to aktualna informacja ze względu na to, że jak wiadomo, Łatwo Gang już pobił ten rekord.
Milion osiemdziesiąt?
No, milion dziewięćdziesiąt siedem tysięcy, ale mogę ci to zaliczyć, bo
Jezus, thank God! Jak będzie bluza, to zemdleję.
te dziesięć tysięcy na takiej skali można zaliczyć.
Ej, tak mi serce już wali, wiecie?
Nie. Bluza.
Dobra, Domin, który kanał ma więcej subskrypcji? Ekipa czy Gen Z?
Aktualnie ekipa Gen Z niewiele brakuje.
Dobrze, bardzo ładnie.
W końcu! Proszę nie utrudnienie, proszę nie utrudnienie.
I bluzę będzie miał.
Bluza.
Bluza na dziesięć minut.
Co jest grane?
Daj. Daj.
No to niestety Eka, biorę od ciebie bluzę, ale dwie kolejne lądują do Dominika i do Poli.
Ej, serce mnie już boli, wiecie?
Wyjdź.
No, mnie też.
Przed bluzą już.
Dobra, ja wychodzę. Wychodzę, bo już mi jest słabo trochę.
Szybko, szybko. Bo ona wychodzi.
Mi jest słabo, ja już nie ten... O, fuck, jak gorąco. Nie mogę oddechu złapać za bardzo.
Dobra, a ja w tym czasie, proszę bardzo, bluza.
Nie mogę oddychać.
Kasia, dawaj gramy papierkami, kto idzie do tyłu.
Dobra.
Raz, dwa, trzy. Jest.
Nie idźcie tu.
Kurde, Dominik idzie do tyłu, ja dupie. No to mam lipę.
Ej, tu jest lżej. Oj, tu jest dużo lżej.
No to mam lipę.
Ej, tu jest gigagit.
O, Pola prawie umarła.
Ej, masakra. To idzie, idzie zejście. Myślałam, że umrę przez sekundę. Masakra. Straszne.
czterdzieści jeden przecinek trzy stopnia. Ale jest dyntka.
Jest potężnie ciężko.
Straszna dętka jest.
No jest ciężko w tym momencie już.
Ej, bluza to jest killer, nie wiesz, że wytrzymałem dziesięć minut.
Mhm.
Ale mi się trzęsie ręka, jak ja to czuję. Jezus. Ja wychodzę, bawcie się dobrze.
Ha?
czterdzieści jeden przecinek pół właśnie wskoczyło. Nie byłam pierwsza, więc ja wychodzę.
Kochani, zostaliśmy we dwóch.
Jest git, po prostu im bardzo zależało na tym, żeby wygrać pięćset złotych, więc ja wychodzę. Zaraz.
Dominika się leje jak ze szklanki.
Niezłe przeżycie. Ile tam czasu byliśmy? Coś wie?
Godzina już będzie. No.
Siema. Ale się ze mnie leje, chłopie, jak, świ jak świni, nie?
Ile mi bluzie minęło?
Pięć minut.
Dłużyć to cholernie.
No nie.
Domin, pytanie, kto był w finale Mafii I R L dwa?
Patryk? Nie wiem, czy Błoński liczy, czy nie, on odpadł w ostatnim odcinku. Kinia i Natsu.
Dobrze.
Picie, no rush, no rush.
Kurde, wybierz osobę, która dostaje bluzę.
No to Eka.
Dupcys.
Muszę dać ci bluzę, kochany.
Jezus, biedny, jaka dostanie bluzę.
O nie.
Niestety tak wypadło, ja zaraz swoją zdejmuję i myślę, że to może być game changer dla mnie.
Chłopie.
Dobra, pytanie dla ciebie. Jak ma na imię kotek Mai?
Nie wiem. Wulkan, kosmos.
Niestety, niestety, dostajesz bluzę.
Nie wiem, czy dam radę, serio, szczerze.
No to jak chcesz, to wyjdź, ja wytrzymam. Idziemy do przodu, kochani, żeby skończyć to szybciej. Minęli, minęło już ponad godzina. Z przodu jest killer. Jest giga ciężko.
To jest tak ciężko.
Strasznie ciężko, bo mamy bluzy. To jest killer. To jest ciężko.
O.
No wylosowałem trudno, trudniej dla ciebie w sumie.
No. Po takim czasie?
No, ale z tyłu jest dużo lepiej, nie?
Chłopie, no ta.
Ściągam bluzę, uwaga!
O, to jest to. Dajmy radę. Idę do swojego królestwa. O, ja tu wytrzymam.
No ja...
Pytanie dla ciebie. Jak Kury i Julitka ogłosili swój związek?
Piosenką Tyrka, bardzo ją lubię, ulubiona.
Dobrze. Proszę.
Fajna jest.
Wachlarz na dziesięć minut.
Nie chcę go, wal go, pier...
Jak to? Domin, ile osób liczy dress code?
Dokładnie?
No.
Osiem.
Niestety dziewięć.
Mam dla ciebie pocieszenie. Przynajmniej mamy wiatrak.
Chłopaki wspólnie wpadli na pewien pomysł. Wiedzieli, że nikt z nich prędko się nie podda, a nie chcieli zaszkodzić swojemu zdrowiu. Dlatego o tym, kto wygra, miała zadecydować znana nam wszystkim gra.
I co, kamień, papier o...
Do trzech. O, wyjście. Kto wygrywa, zostaje.
Czy...
Jeden.
No dobra, no to emocje.
Jak na Energylandii.
Tak jak Energylandii, dobra.
Rewanż, mordzia.
Rewanżyk, no.
Do trzech.
Raz, dwa, trzy.
Trzy.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Jest, wygrałem. Trzy, dwa.
Nie! Dwa zero było!
Trzy, dwa.
Ja pitole!
Wysiłem. Dzięki, mordo.
Szef! Nie no dobrze, ale zasługujesz.
Trzymaj się. Leć z tą bluzą.
No to good job, mordo.
Dzięki. Oficjalnie, kochanie, Eczka wyszedł. Ponad godzinę papierkami zdecydował.
Ale teraz jak wyszedłem, to jest gorzej niż w środku, nie?
A ty wyglądasz dytka, no.
Ej, wyglądasz, jakbyś umarł.
No.